Wyobraź sobie, jakoś niecały rok po śmierci mojej babci miałem sen, że spotkałem ją siedzącą na ławce nieopodal kamienicy, w której mieszkała całe życie. O tyle byłem zdziwiony, że końcówkę życia spędziła w hospicjum w fatalnym stanie fizycznym. Niemniej jednak w śnie była jak zwykle pięknie ubrana, schludnie uczesana, z gustowną torebką. Porozmawialiśmy, pośmialiśmy się, po czym wstała i powiedziała, że musi już iść i zobaczymy się znowu za jakiś czas. I tu jest koniec snu. Wracamy do rzeczywistości. Na drugi dzień dzwonię do mojej mamy w jakiejś tam sprawie i na koniec rozmowy napomknąłem o moim śnie i w słuchawce zapadła cisza. Po chwili moja mama powiedziała, że dokładniej tej samej nocy śniło się jej, że jechała do hospicjum odwiedzić babcię i gdy weszła na salę, to pielęgniarka powiedziała, że babcia opuściła hospicjum w całkiem dobrym stanie i pojechała na miasto pozałatwiać parę spraw. No to moja mama ekspresem pod jej kamienicę z nadzieją, że ją tam znajdzie. Nie znalazła, ale spotkała sąsiada babci, który przekazał jej, że owszem, babcia była to kilka chwil temu, rozmawiała z wnukiem, ale wnuk wrócił do swojego domu, a ona gdzieś pojechała. Nie wiem, czy to creepy, ale w pewnym sensie dwóm osobom śnił się jeden sen, gdzie sekwencja i okoliczności zdarzeń zazębia się co do joty. Uprzedzając pytania, nie, nie rozmawiałem z mamą o babci przed tym snem, nawet o niej wówczas nie myślałem. Do dziś dzień nie umiem sobie tego wyjaśnić.